Cześć kochani, witam Was serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, o którym już same zaczęłyście mnie powoli dopytywać. Kiedy test? Kiedy test kremu B B? To jest krem marki doktor G, o, oczywiście, bo jak żeby inaczej. I pełna nazwa tego kremu brzmi Perfect Pore Cover B B S P F trzydzieści P A plus plus. I ten krem jest o tyle ciekawy, że jest przeznaczony do skóry właśnie trądzikowej, e, już Wam może przeczytam, do cery problematycznej z rozszerzonymi porami, do skóry przetłuszczającej się, skłonnej do trądziku. Idealny krem B B do zakrycia por skórnych i blizn potrądzikowych bez e, podrażniania skóry. Zapewnia, e, zapewnia zadowalający poziom krycia i matowe wykończenie. Zobaczymy, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ja, e, pewnie sobie myślicie, co ty chcesz testować, jak nie będzie widać efektów, bo nie masz problemów takich ze skórą. Odpukać w niemalowane, w kamień, kamień niemalowany to można. Mm, jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał na skórze, jeśli chodzi o poziom krycia, o jego trwałość, czy faktycznie będzie miał wykończenie matowe e, i e, jak będzie wyglądał na skórze, czy konsystencją się będzie od siebie różnił, e, bo ja ten krem miałam chyba kiedyś, kiedyś w miniaturce, chociaż nie jestem pewna, może mi się tylko wydaje, także jestem mega ciekawa, jak on się na mnie sprawdzi. I jeśli któraś z Was ma właśnie cerę przetłuszczającą się lub cerę trądzikową i wypróbowała już ten krem B B, to będę Wam bardzo wdzięczna, dziewczyny, jeśli napiszecie w komentarzach pod tym filmem, jakie są Wasze wrażenia. I pamiętajcie, że te krem B B przychodzą do nas w większej pojemności, ponieważ to jest aż czterdzieści pięć mililitrów, także to jest pięćdziesiąt procent większa pojemność niż standardowy podkład. Podkłady są trzydzieści, tu jest czterdzieści pięć, co moim zdaniem jest ogromnym plusem, bo cena jest wyższa, ale przy okazji to jest pielęgnacja, yy, pielęgnacja plus kolorówka, przy okazji S P F, także trzy w jednym, pięćdziesiąt procent większy produkt, e, także ja e, myślę, że, że fajnie, że warto. Proszę bardzo, tutaj macie dowód, że jeszcze do niego się nie dobierałam. I ja, jeśli chodzi o pielęgnację, tak w ogóle jestem e, naprawdę świeżo po zabiegu z pięćdziesięcioprocentowym kwasem migdałowym i nadal widać, jak moja skóra się po prostu błyszczy. To nie jest... E, że tutaj jest ta strefa tak przetłuszczona, tylko po prostu y, tak skóra naturalnie się błyszczy, tak się świeci. E, także zobaczymy, bo jestem ciekawa, czy za kilka dni będą jakieś efekty na skórze, czy się efekty, czy gdzieś będzie występowało choćby to e, mikro mm, łuszczenie. Także dobra, ja się do Was przybliżam. Widzicie, jak wygląda moja skóra. Na mm, nosie ostatnio mam też taką mocno oczyszczającą maseczkę borowinową, stąd właśnie brak praktycznie rozszerzonych porów w tej okolicy. Mam wrażenie, że moja twarz jest jakaś nieproporcjonalna dzisiaj. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, Anka, yy, nie mów, że coś widzisz, bo za chwilę będą ci wytykali jeszcze inne rzeczy. Także dobra, lecimy z tym, yy, z tym kremem. No i co, rozprowadzę go sobie może najpierw na pół twarzy, yy, po prostu palcami i jeszcze Pod koniec postaram się Wam pokazać, jak on wygląda przy innych kremach B B, które mam, lub przy jakichś podkładach, bo zawsze mnie dopytujecie o kolor. O kolor. Ogólnie pamiętajcie, że krem B B to są kremy przeznaczone do jasnych karnacji, um, ponieważ to są kosmetyki azjatyckie, koreańskie, a Koreanki nie są opalone, chcą być, chcą być jasne i u nich nie znajdziecie ciemniejszych tonów. Z tego, co mi się wydaje, to ten krem występuje tylko jakby w jednej wersji kolorystycznej, chyba nawet on nie ma po prostu nazwy, jeśli chodzi o odcień. Nie, po prostu nie, nie ma. Nie ma. No i to <laughs> minęło ile? pięć sekund i krem został rozprowadzony. E, mam wrażenie, że pod palcami nie był aż tak bardzo taki kremowy i treściwy, jak na przykład ten e, Bright Plus, który mam. No i zobaczcie, jak on wygląda. Myślę, że zdecydowanie odcień skóry został wyrównany, co myślę, że widzicie. Ale nadal gdzieś ten naturalny taki blask e, glow kremu B B występuje. Mm. Dołożę sobie go może tutaj gdzieś o odrobinę w tą okolicę pod oczami, bo to jest taka moja strefa najbardziej, że tak powiem, problematyczna. Tutaj lubię, kiedy jednak trochę więcej jest przykryte. Ja krem B B czasem daję pod oczy, bo dla mnie to nie jest aż tak ciężki produkt jak e, standardowy, że tak powiem, podkład. No i co? Faktycznie jest krycie zbudowane moim zdaniem. Ja nagrywam dla Was przy dziennym świetle. Jest godzina dziewiąta czterdzieści e, i wrócę do Was przynajmniej po tych dziewięciu e, godzinach. I moim zdaniem, tak na pierwszy rzut oka, po pierwsze jestem mega teraz niebieska, ale to się jakoś tam ogarnie w programie. E, Skóra wygląda ładnie, ale nie powiedziałabym, że na twarzy to jest krem B B. Jest bardzo lekka konsystencja, przyjemna, fajnie się rozprowadza, a nie właśnie taka gęsta, kremowa, treściwa. Co już mówię po raz, po raz drugi. Krycie ma średnie plus, ale widzicie, można je budować i wykończenie właśnie takie półmatowe, półsatynowe. Ale skóra wygląda bardzo ładnie, bardzo, bardzo naturalnie. Ja sobie może z drugiej strony dołożę go yy, też na twarz. <laughs> Przydałoby się, prawda? Rozprowadzę i doklepię gąbeczką. To jest gąbeczka Blended, którą ostatnio bardzo często używam, która mi się naprawdę fajnie sprawdza. I już się przyzwyczaiłam do tego nawet, że jak to mówiłam, jest zbyt miękka. I mam wrażenie, że gąbka ściąga je trochę temu kremowi z krycia. Mam wrażenie, że wykończenie też jest mniej półmatowe. Dołożę jeszcze trochę, tak samo jak robiłam wcześniej, tutaj w tym okolicy pod oczami.
Na te moje plamki. I tak zdecydowanie to krycie jest lżejsze, kiedy nakładam produkt gąbką. Także zależy, co kto woli. Eee, I też jest mniej widoczny na skórze. No jak to każdy produkt nakładany gąbeczkami. Uwaga, za chwilę się do Was ekstremalnie przybliżę. Doklepię się już cała, pozwólcie. Jak już mam gąbkę w ręce. Ogólnie skóra mi się podoba, ale bardziej powiedziałabym, że to jest jakiś podkład na skórze niż, niż krem B B. Co nie znaczy, że to wygląda źle. Yy, dodam, żeby jeszcze nie było. I tutaj mamy stronę, w której nakładałam produkt palcami. No i tutaj z gąbeczką. Mam nadzieję, że aparat to oddaje ten efekt, że tutaj yy, mam więcej tego glow, które przebija spod skóry, a tutaj jednak troszkę ten efekt jest bardziej, no nie matowy, nie, nie powiem, że to jest mat, taki półmat, ale bardzo ładnie się wtapia w skórę i wygląda moim zdaniem bardzo, bardzo naturalnie. Zrobiłam Wam swatche e, kremów właśnie, jak kolory wyglądają, także różnią się od siebie naprawdę dosyć mocno. I tutaj ten pierwszy to właśnie jest Pore Plus, który mam dzisiaj na sobie i on ma w sobie takie bardziej neutralne e, tony. Także kolor jest naprawdę bardzo, bardzo e, ładny, ale nie jest mega, mega jasny. Tutaj po środku mamy e, ten krem C C w poduszeczce, który ostatnio Wam testowałam. No i tutaj mamy Bright Plus, także zdecydowanie dziewczyny możecie zobaczyć, że wersja Bright Plus jest jaśniejsza od Pore Plus, co nie zmienia faktu, że na mojej cerze tak naprawdę każdy ten krem dostosowuje się do odcienia mojej skóry i on nigdy się nie odcina. Nie uważam, żeby tutaj było jakieś odcięcie, jeśli nawet Wam się tak wydaje, to tak pada światło, jest szaro na zewnątrz i tak sytuacja wygląda. Ale tak wyglądają te trzy kolory. Ja sobie jeszcze zrobię zdjęcie i wrzucę Wam na Instagram, bo mnie często o to dopytujecie, jak te kolory mają się przy, przy sobie, także będziecie mogły sobie zobaczyć. Ja teraz wykończę swój makijaż, pobawię się trochę kosmetysiami i wrócę do Was jeszcze z pełnym makijażem przed wyjściem do pracy. I później drugie łączenie zrobimy za kilka godzin. Jestem bardzo ciekawa, jak ten krem się sprawdzi. Ja dzisiaj mam dosyć intensywny dzień w pracy. Później, kiedy wrócę do domu, muszę posprzątać, pogotować. Dzisiaj robię naleśniki, gdyby kogoś to interesowało. Także chcę zrobić wszystko, co mam do zrobienia na jutro. Dzisiaj, bo jutro mam właśnie gościa, także nie chcę rano tracić czasu na sprzątanie. I co jest dla mnie interesujące, to właśnie to, że te kremy różnią się od siebie kolorem, że jednak ten jest trochę ciemniejszy, bo wiem, że miałam kilka głosów od Was, że ten jest dla Was zbyt jasny, a zastanawiacie się nad tym, także wrócę do Was za chwilę. Trochę matowo jednak ten produkt wygląda. Mam bardzo, bardzo delikatny puder, ponieważ mam M A C ten Next to Nothing i on nie daje takiego matowego wykończenia. I co Wam jeszcze muszę powiedzieć, to to, że mam uczucie na skórze właśnie takiego lekkiego matu, takiego lekkiego zastygnięcia i naprawdę <laughs> sporą ilość Fix Plusa yy, Że tak powiem, zafundowałam sobie na twarz i doklepałam jeszcze yy, gąbeczką i dalej czuję gdzieś tutaj to ściągnięcie i nie wiem, czy to jest właśnie za sprawą yy, kwasów, które miałam ostatnio yy, wykonywany, czy to jednak ten krem. Zobaczymy, jak będzie z jego yy, trwałością. Także wrócę do Was za kilka godzin i zobaczymy, jak krem utrzyma się na miejscu. Ale zdecydowanie to jest takie bardziej wykończenie jak taki półmatowy podkład i krycie zdecydowanie ma mocniejsze, inaczej wygląda na skórze. Także dobra, widzimy się za kilka godzin.
Godzina, zobaczcie, prawie dwudziesta trzydzieści. Ja wyszłam na ogródek, bo tutaj jest no, najlepsze dzienne światło. Jeszcze jest taka pora, że jest jasno, także trzeba z tego korzystać, bo włączenie lampy jest dla mnie bez sensu, skoro mam takie światło na zewnątrz. Zobaczcie, na takiej odległości, jak teraz jest, wy jesteście, stałby ze mną przeciętny rozmówca. Myślę, że bliżej by nie podchodził. I czy przeciętny rozmówca powiedziałby, że mam na sobie makijaż od jedenastu godzin? Nie sądzę, nawet sprawne oko kosmetyczką majaczki mogłoby mieć problem z ocenieniem e, długości tego makijażu. Wiecie, wiecie o co chodzi. Uwaga, przybliżam się. Zobaczcie, jak wszystko zostało pięknie utrzymane. Minimalnie może gdzieś, ale nie powiem, że tu mi się świeci, czy tak tłuści brzydko to czoło, bo nie, to jest taki jedynie delikatny, naturalny, ładny blask. Wszystko jest dalej ładnie utrzymane. Tu nie jest jakby zmniejszona intensywność krycia, czy tego, jak krem wygląda. Nawet tutaj przy nosie on się nieszczególnie poprzecierał. I ja Wam powiem, że naprawdę bardzo mi się ten efekt podoba. I śmiem sądzić, że dziewczyny, które mają naprawdę cerę przetłuszczającą się lub cerę trądzikową, mogą e, śmiało wypróbować ten krem, bo moim zdaniem, skoro on po jedenastu godzinach wygląda tak ładnie, to na dziewczyny, które mają cerę przetłuszczającą się, docenią jego e, trwałość, jego wygląd, naprawdę coś pięknego. Także ja Wam <laughs> mogę wstępnie naprawdę polecić, e, no bo zobaczcie. No wow, no w aparacie przepięknie wygląda, na żywo też wygląda przepięknie. Jest dalej bardzo komfortowy, nie czuć go w ogóle na skórze. I e, kolejny krem marki doktor G, który mogę Wam polecić. Także dziewczyny, link do kremu w opisie na dole. Koniecznie dajcie mi znać, jeśli same macie właśnie cerę przetłuszczającą się, cerę trądzikową z rozszerzonymi porami, jak ten krem się u Was sprawdza, bo z pewnością te komentarze, czyli Wasze opinie będą e, pomocne dla dziewczyn, które będą szukały tych informacji właśnie w komentarzach na dole. Także z mojej strony to tyle. Zostawcie mi kciuka w górę, jeśli lubicie e, testy, a ja się widzę z Wami w kolejnym filmiku pewnie już jutro. Piękny akompaniament ptaków na koniec. Buziaki. Pa, pa.